Czołem Allegrowicze, w tym materiale opowiem Wam o allegrowych trikach, które straciły bądź tracą datę przydatności. Jeśli interesuje Was ten temat, zostawcie łapkę w górę i zapraszam do oglądania. Materiał ten nagrywam ku przestrodze, ponieważ część z Was wiem, że stale myśli, że wszystkim dzielimy się na otwartym YouTubie, a jest ze stu procent treści tylko trzydzieści procent umieszczanych właśnie na tej platformie. Czyli nie dzielimy się całą naszą wiedzą, tylko zostawiamy sporo i takie, można powiedzieć, najciekawsze, e, wskazówki, e, zostają za zamkniętymi drzwiami, czyli na naszych szkoleniach, na kursach, na audytach, czy podczas prowadzenia kampanii czy kont właśnie, e, bezpośrednio przez nas. Także tutaj opowiem Wam o takich trzech rzeczach, które już póki co straciły na wartości, ale w momencie, gdybyście na czas z nami zaczęli działać, bądź byście szukali tej wiedzy poza kanałem na YouTubie, czy poza naszym kanałem na YouTubie, to właśnie moglibyście z tych wskazówek skorzystać, no i dzięki temu zarobić więcej, mieć lepsze pozycje w trafności, mieć jakiś wyróżnik i tak dalej, i tak dalej. Więc przechodźmy już do tych elementów. Mały przerywnik, zanim zaczniemy, zachęcam po odbiór nowości i zmian, które miały miejsce w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a które możecie wykorzystać właśnie teraz, żeby budować przewagi konkurencyjne. Link w opisie, możecie sobie odebrać P D F, w którym macie właśnie wypisaną checklistę rzeczy, które warto zmienić i zweryfikować na swoim koncie Allegro. I pierwszym trikiem, który stracił datę ważności, jest możliwość uczestnictwa w okazji Special za pośrednictwem superceny premium. E, I zaczynając od takiego mocnego ogółu, czyli, e, w strefie okazji był program Okazja Special, który był możliwy do włączenia w momencie, gdy korzystaliśmy z superceny premium, czyli gdy płaciliśmy do Allegro za tą supercenę premium półtora tysiąca złotych na miesiąc. I to, co robiliśmy razem z dużymi sprzedawcami, to włączaliśmy supercenę premium, ale nie dlatego, że wpływała ona jakoś mega mocno na sprzedaż, tylko dlatego, że zauważyliśmy, że w regulaminie jest napisane, że jeśli ta supercena premium jest aktywna, możemy korzystać z okazji special. No i rzeczywiście okazje special to było coś, co mogło nam zwrócić te koszty związane z, e, tą inwestycją rzędu półtora tysiąca złotych na miesiąc. Dlaczego? No bo za okazję special nie musieliśmy dodatkowo płacić, a okazję special to oznaczenie okazja, takie jak klasycznie mamy na listingach przekreślona cena tak zwana, ale bezpłatna, nie, nie płacimy tam dodatkowej prowizji i nie płacimy też opłaty stałej za oznaczenie. I to było ba-, właśnie bardzo dużą przewagą, e, korzystania z superceny premium, no bo za kwotę półtora tysiąca złotych na miesiąc, mając na koncie dziesięć tysięcy ofert, mogliśmy wszystkie dziesięć tysięcy wrzucić do strefy okazji bez opłat. Także to był naprawdę, e, cieka-, to było ciekawe rozwiązanie z perspektywy właśnie chociażby tej oszczędności i budowania sobie trafności, bo jak wiemy, strefa okazji też ma wpływ na algorytm i sposób sortowania i mogliśmy to zrobić wtedy naprawdę za darmo. E, dlaczego ten program już się przeterminowuje? Dlatego, że Supercena Premium jest tylko do lutego, czyli w lutym Supercena Premium, e, przestanie istnieć. Być może zostanie zastąpiona. Warto to obserwować, więc, e, tak jak mówię, e, tip jest ważny tylko do lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Drugim trikiem, który stracił datę ważności, jest zmiana tytułu oferty, która miała sprzedaż przy pomocy supportu Allegro. Czyli teraz ten tytuł możemy zmienić sobie w dowolnym momencie, nawet jak była sprzedaż, a kiedyś musieliśmy pisać do supportu, żeby rzeczywiście ten tytuł został zmieniony. No i wtedy, gdy nie było jeszcze możliwości zmiany tytułu oferty ze sprzedażą, ten właśnie trik związany z supportem był znany przez naprawdę wąskie grono sprzedawców, czyli niewielu sprzedawców wiedziało o tym, niewielu sprzedawców to stosowało, a my sobie wtedy korzystaliśmy z tego jako taka nasza przewaga konkurencyjna. Stosowaliśmy to na kontach, które prowadzimy, na szkoleniach o tym mówiliśmy otwarcie i tak dalej, i tak dalej, więc to też już niestety tej wartości nie ma, a to była też taka ciekawostka i taka przewaga, którą właśnie stosowaliśmy. I trzecią kwestią i takim trzecim trikiem jest Allegro Days, czyli wiele programów na Allegro działa najlepiej w momencie, gdy startują, czyli w momencie, gdy na przykład Allegro wprowadza, nie wiem, chociażby paczkomaty Allegro One, no to jeśli wykorzystacie tą siłę pędu i od razu w momencie, gdy Allegro to wprowadzi, zaczniecie z tego korzystać, no to też w pozycjonowaniu widzimy te różnice na plus, więc Allegro Days w momencie startu, czyli bodajże w dwa tysiące chyba nawet dwudziestym pierwszym bądź drugim roku, tak drugim, mamy teraz dwudziesty czwarty, więc to dwudziesty drugi wrzesień, E, pamiętam, e, to był start, to my w branży z suplementacyjnej, to tak, tak to może ujmę, e, zrobiliśmy w te trzy dni Allegro Days przychód równoznaczny z tym, co zwykle robiliśmy w miesiąc. Oczywiście tam był próg wejścia, ale jak to branża suplementacyjna, mogliśmy sobie zwiększać te koszyki zakupowe i też sprytnie umieszczaliśmy w właśnie Allegro Daysach produkty, po które najpierw sięgali klienci, po to, żeby później dosprzedać im coś, co było już droższe i tym samym sobie nadrabialiśmy te straty wynikające z tego, że musieliśmy obniżyć cenę, aby w tych Allegro Daysach wziąć udział. Natomiast teraz Allegro Days nadal jest dość wartościowe, ale już nie tak. Z czasem więcej sprzedawców zaczęło z tej formy promocji korzystać i już nie sprawdza się aż to aż tak dobrze, jak chociażby właśnie wtedy, kiedy startowało. I tak jak mówię, tu jest dość unikalna zasada, że te prawo pierwszeństwa właśnie w tych kampaniach i programach na Allegro też ma miejsce, więc warto, jeśli coś te Allegro nam sugeruje, to włączyć, bo wtedy może się to, tak jak w tym przypadku, skończyć tym, że rzeczywiście te wzrosty będziemy mieli i to bardzo, bardzo widoczne. No i na koniec widzicie, że morał z tego odcinka jest taki, że są rzeczy, którymi po prostu nie dzielimy się na otwartym YouTubie i to z różnych względów. Nasze działania są po prostu obserwowane przez różne firmy, naszych naśladowców i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj musicie na to zwracać uwagę i też musicie mieć na uwadze, że to też jest nasz biznes i dlatego też dzielimy tą wiedzę i na otwartą, którą dzielimy się z każdym, i na tą zamkniętą, która jest taka bardziej przydatna i jeszcze bardziej sensowna niż ta, którą dzielimy się tutaj. Tymczasem za dziś Wam dziękuję. Jeśli ten materiał był dla Was przydatny, zachęcam do łapkowania i być może udziału właśnie w tych zamkniętych szkoleniach, w których jesteście w stanie wycisnąć jeszcze więcej ze swojej sprzedaży na Allegro. Także jeszcze raz dzięki i cześć.